Dostojni Państwo, bardzo przepraszam z góry, będę mówił o oczywistościach. Stara retoryczna przestroga powiada, że najtrudniej jest mówić o rzeczach oczywistych. One nie szokują, nie przykuwają uwagi, nie są w żaden sposób atrakcyjne. Owszem, można na samym początku wystąpienia powiedzieć zdanie zaczynające się od wszyscy się zapewne zgodzą, że i dalej umieścić jakąś oczywistość. Ale mówić dalej kolejne oczywiste rzeczy, przekonywać do nich, to już zaiste śmieszne. Wygląda na to, że Fundacja Cała Polska czyta dzieciom nie boi się śmieszności mówienia oczywistości. Rym niezamierzony. Powtarza je do znudzenia, powtarza z uśmiechem, ale i z troską. Bo konieczność czytania dzieciom jest oczywistością, tak oczywistą, że zdajemy się o niej zapominać. Dlaczego oczywistą? Kwestie prorodzinne pozostawiam specjalistom. Skupię się na kwestiach kulturowych i poniekąd społecznych. Nasza kultura jest tekstem. To znaczy jest utkana ze znaków słownych, obrazowych, dźwiękowych, między którymi musimy się poruszać. Musimy nie dlatego, żeby potem brylować na salonach i nie po to, żeby zdawać egzaminy na studiach, ale żeby lepiej, trafniej, precyzyjniej, mądrzej odpowiadać samym sobie na pytanie, kim jesteśmy. Po pierwsze, kultura jest lustrem, w którym się przeglądamy, które pozwala nam dostrzec nam siebie, dostrzec nas jako jednostki, ale też jako naród, jako społeczeństwo, jako jakąkolwiek inną wspólnotę. Po drugie, kultura pozwala nam tę wspólnotowość wypowiedzieć. Daje nam bowiem język, słowa, znaki, symbole, archetypy, motywy, za pomocą których sami siebie określamy. Po trzecie, ta sama kultura pozwala nam dokonać czegoś, co w literaturze udało się chyba tylko baronowi Münchhausenowi: wyciągnąć się samemu z bagna za włosy. To znaczy spojrzeć ironicznie, czyli z dystansem, na samego siebie. Nie utwierdzać się we własnych, słusznych poglądach we wszystko, ale poddawać się nieustannej krytyce, konstruktywnej rzecz jasna. Jest taka scena w filmie Quentina Tarantino Pulp Fiction. John Travolta i Uma Thurman przychodzą do dziwacznej dosyć restauracji, w której kelnerki i kelnerzy przebrani są i wystylizowani na ikony amerykańskiej popkultury.
Marilyn Monroe czy Buddy'ego Holly'ego. Uma Thurman w ogóle ich nie zauważa, są dla niej pustymi znakami. Travolta natomiast, który właśnie wrócił z Europy i potrafi zdobyć się na ironiczne spojrzenie, jest tym rozbawiony. Poddaje się grze w aluzje i kryptocytaty. Grze, która mówi coś o współczesnej Ameryce i o współczesnym świecie, jeśli damy się jej wciągnąć. Innymi słowy, jeśli będziemy potrafili czytać świat wokół nas. Tu pozwolę sobie na tezę mniej oczywistą, może nawet ryzykowną. Czytania nie można ograniczać do książek. Książki są i owszem wynalazkiem genialnym, którego nie można przecenić. I to książki w każdej postaci. Od tych śpiewanych niegdyś przez aoidów, poprzez te z Galaktyki Gutenberga, aż po te ściągane z internetu na elektroniczne czytniki. Takie, z których ja teraz czytam swój tekst. Ale nasze życie nie ogranicza się do książek. Niewielu z nas, jak Jorge Luis Borges, czyli ślepy brat Jorge w imieniu róży, żyje wyłącznie w bibliotece. Żyjemy w świecie, który do nas mówi, do nas pisze. Zewsząd otaczają nas znaki, których czytanie, jak już wspominałem, jest tak ważne. Książka jest tylko albo aż poligonem, na którym tę fundamentalną dla naszego jestestwa umiejętność, umiejętność czytania, sobie ćwiczymy. I przyzwyczajamy swoje zmysły i władzę umysłu do czytania świata i siebie w tym świecie. Skoro brnę już w tak nieznośny patos, niech mi wolno będzie pokusić się o definicję człowieka, Państwo wybaczą. Być może człowiek to po prostu zwierzę czytające. Świadomie mówię o czytaniu, a nie odczytaniu. Czytanie nie jest przecież równoznaczne z dekodowaniem, z rozwiązywaniem matematycznych równań. Jest hermeneutyczną wycieczką, która nigdy nie wiadomo, czym się skończy i dokąd doprowadzi. Chodzi w niej o wieloznaczne czytanie, a nie jednoznaczne odczytanie. O drogę, nie o cel. O smakowanie, a nie o konsumpcję. O przyjemność przekładania kartek, a nie o ulgę zamykania ostatniej strony okładki. Roland Barthes pisał, że tekst książki, ale i tekst świata, tekst kultury, ma to do siebie, że zawiesza różnicę między czytaniem a pisaniem. Czytanie jest, innymi słowy, czynnością twórczą, zmuszającą nas do myślenia, czasem współmyślenia, czasem do sporu, ale i zmuszającą do działania. Czasami nawet w przypadkach patologicznych, których jestem, że tak powiem, przedstawicielem, do pisania. A przynajmniej w przypadkach nieco mniej patologicznych do rozmowy.
Współczesny filozof amerykański Richard Rorty powiada, że w filozofii, ale i w innych naukach nie chodzi o to, żeby dojść do jakiegoś celu, żeby odkryć jakąś ostateczną prawdę. Chodzi natomiast o to, by podtrzymywać, nieustannie podtrzymywać rozmowę o prawdzie. A żeby ją podtrzymywać, trzeba mieć język i znać zasady prowadzenia rozmowy. A żeby znać język i zasady prowadzenia rozmowy, trzeba umieć czytać. Czytać i słuchać. I rozmawiać o czytaniu, i pytać, i błądzić, i znów czytać. Skąd my to znamy? Obrazek, który stawia nam przed oczami ów filozof, to obrazek z dziecięcego pokoju, w którym dorosły czyta dzieciom książkę. One mu przerywają, gdy czegoś nie zrozumieją, on im to wyjaśnia lub przynajmniej podprowadza pod jakieś rozwiązanie. Wspólnie zastanawiają się nad czyimiś dalszymi losami, wspólnie zadają sobie pytania. Obrazek wręcz archetypowy, czyli innymi słowy oczywisty, ale zarazem tak fundamentalny dla kultury, naszej kultury, ale i każdej kultury, że trzeba o nim przypominać. Za cenę naruszenia retorycznej przestrogi niemówienia o oczywistościach, za cenę śmieszności. Takiej ceny nie boi się zapłacić fundacja, której laudację miałem za zadanie wygłosić. Proszę mi pozwolić złożyć jej nieretoryczne i najszczersze podziękowania. I jeszcze postscriptum, żeby nie było zbyt patetycznie. Jak kończy dziecko, którego nie nauczono czytać i rozmawiać o czytaniu? Kończy strasznie, kończy jak bohater, ale jak bohater anegdoty, zatopiony w bursztynie, by nie rzec w formalinie literatury. Mój znakomity kolega Grzegorz Kasdepke, który chyba jest na sali, opowiadał następującą historię. W pewnej hotelowej restauracji po jego spotkaniu autorskim podchodzi do niego kelnerka i pyta: to pan jest tym pisarzem? Ja, odpowiedział Grzegorz. Podziwiam pana. Tu Grzegorz skromnie spuścił wzrok, a ona kontynuowała. Ja to nienawidzę nawet czytać książek, a co dopiero je pisać. Dziękuję bardzo.